Witajcie, mam na imię Beata, mam 38 lat i chciałabym opowiedzieć Wam o tym, jak zaczęła się największa przygoda mojego życia. Wychowywałam się w rodzinie katolickiej, tradycyjnie katolickiej, niekoniecznie praktykującej. Zawsze pragnęłam bliżej poznać Boga. Próbowałam samodzielnie czytać Słowo Boże i zrozumieć, co jest tam napisane. Niestety nie udawało mi się to. Kiedy pewnego dnia, gdy miałam 20 lat, stanęła na mojej drodze kobieta, świadek Jehowy, i zaproponowała mi, że pomoże mi poznać Słowo Boże, poznać Biblię, poznać lepiej Boga, o którym Biblia mówi. Ja się zgodziłam na to spotkanie i tak się zaczęła moja historia z organizacją Świadków Jehowy. Po kilku miesiącach studiowania Słowa Bożego przy pomocy jakichś tam książek Organizacji Świadków Jehowy postanowiłam, że przyłączę się do tej organizacji, zostanę Świadkiem Jehowy, ponieważ uznałam, że właśnie ci ludzie znają prawdę biblijną, wiedzą wszystko, co można wiedzieć o Bogu, o Słowie Bożym. Podzielili się tym ze mną i uwierzyłam we wszystko to, czego nauczali. I tak zostałam Świadkiem Jehowy, ochrzczonym Świadkiem Jehowy. W tej organizacji spędziłam 7 lat swojego życia. Większość mojego czasu jako członka Organizacji Świadków Jehowy pochłaniały sprawy, które były związane ze Słowem Bożym i z Bogiem, jednak niekoniecznie miały na celu przybliżenie się do Boga. Jedną z takich rzeczy było regularne uczęszczanie na spotkania świadków, ciągłe studiowanie materiałów. Drugą taką rzeczą było tak zwane chodzenie od domu do domu i głoszenie Ewangelii. Będąc jeszcze właśnie wtedy w organizacji Świadków Jehowy, widziałam, że Bóg odpowiadał na moje modlitwy. Kiedy urodził się mój syn, to był trzecie z kolei moje dziecko, zachorował, ponieważ po porodzie okazało się, że miał zakażenie już wewnątrzmaciczne i był chory, urodził się, był chory.
Jedyne, co wtedy mi przyszło do głowy, to to, żeby pomodlić się do Boga i poprosić Go o to, żeby po prostu pomógł Tomkowi, mojemu synowi, wyzdrowieć. Chciałabym powiedzieć tutaj i zaznaczyć, że Świadkowie Jehowy nie wierzą w to, że Bóg w jakiś sposób szczególny dzisiaj działa dla ludzi, czy poprzez uzdrowienia, czy poprzez to, że czyni znaki i cuda. Jednak w moich myślach, w moim sercu nie było innej alternatywy, innego rozwiązania, jak po prostu poprosić Boga, pomodlić się o tą pomoc i o zdrowie dla mojego syna. I tak zrobiłam. Widziałam to rzeczywiste działanie Boga, chociaż nie zdawałam sobie do końca sprawy, co to dla mnie oznacza. Tomek bardzo szybko wyzdrowiał i wszyscy byli tym zaskoczeni. I wyszliśmy ze szpitala. Ja musiałam poświęcić mu bardzo dużo czasu w domu. Nie mogłam chodzić wtedy na zebrania Świadków Jehowy do Sali Królestwa. Urwał się mój kontakt i też niewiele osób mnie odwiedzało. W tym samym czasie w moje ręce dostała się książka pod tytułem Od Świadka Jehowy do Świadka Jezusa Chrystusa. Niewielka książeczka, którą przeczytałam bardzo szybko, zburzyła wszystko w to, co do tego momentu wierzyłam. Zobaczyłam, że Organizacja Świadków Jehowy, Towarzystwo Strażnica, kłamie i oszukuje swoich członków, że nie tylko przekłamali prawdę biblijną, przekazują ją w sposób niewłaściwy, to jeszcze dopuszczają się innych, gorszych kłamstw. To spowodowało, że zaczęłam szukać informacji w internecie na temat organizacji i utwierdziłam się w przekonaniu, że to, co było napisane w tej książce, jest prawdą. Zaczęłam też czytać Słowo Boże, poznawać na nowo Biblię, Biblię, która towarzyszyła mi gdzieś na początku i nie była Biblią wydaną przez Organizację Świadków Jehowy. Bóg zaczął mnie przekonywać przez swoje słowo to o tym, co jest prawdą, tą prawdą biblijną, o tym, kim On jest, że jest Bogiem, że Jego Syn Jezus Chrystus jest Bogiem, że Duch Święty jest Bogiem. Ja uwierzyłam na nowo w jedynego prawdziwego Boga, w Trójcy jedynego i postanowiłam odejść od tej organizacji. Nie stwarzano mi większych problemów z odejściem z organizacji, ponieważ informacje, które posiadałam, były dosyć niebezpieczne i zaczęłam się nimi dzielić, co powodowało pewne zamieszanie wśród członków lokalnego zboru, do którego należałam. W związku z czym starsi tego zboru przeprowadzili ze mną rozmowę. Nie udało im się przekonać mnie, by zmienić moje myślenie i ponownie uwierzyć w to, co oni głoszą. Dlatego poproszono mnie o to, bym napisała list, w którym rezygnuję z bycia członkiem organizacji Świadków Jehowy.
I tak też zrobiłam, po czym zostałam bardzo szybko wykluczona z tej organizacji i nie poinformowano nikogo o tym, dlaczego zostałam wykluczona. I od tego momentu wszyscy, którzy mnie znali, którzy się ze mną przyjaźnili, moje przyjaciółki, koleżanki, przestały ze mną rozmawiać, ponieważ Organizacja Świadków Jehowy zabrania rozmawiać swoim członkom z byłymi, wykluczonymi już członkami tejże organizacji. Od tego momentu zaczęło się moje nowe życie z Bogiem. Bóg zaczął zmieniać moje życie, zaczął zmieniać mnie. Przestałam się bać śmierci, co wcześniej bardzo często to uczucie towarzyszyło mi, kiedy byłam w organizacji Świadków Jehowy i jeszcze, jeszcze wcześniej. Byłam przekonana, kiedy byłam w organizacji, że to życie po śmierci nie istnieje, ponieważ Świadkowie Jehowy nie wierzą w to, że człowiek posiada duszę nieśmiertelną, która idzie do nieba bądź do piekła. To mnie nie pozbawiło strachu przed śmiercią. Ja nadal bałam się śmierci, bałam się tego, co się stanie wtedy, kiedy odejdę z tego świata, kiedy skończy się moje tutaj życie na ziemi, co będzie dalej. Kiedy swoje życie powierzyłam Jezusowi Chrystusowi, odpowiedzią Boga było to, że zabrał mój strach przed śmiercią. Przestałam bać się śmierci. Zrozumiałam, że nieważne ile będzie trwało moje życie tutaj na ziemi, to kiedy umrę, spotkam się twarzą w twarz z moim Panem i Zbawicielem Jezusem Chrystusem. Wydarzyło się jeszcze coś więcej. Bóg uzdrowił, uleczył mnie uzdrowił mnie z depresji, z przygnębienia, które ciągle towarzyszyło mi, kiedy byłam członkiem organizacji Świadków Jehowy. Dzisiaj mogę powiedzieć, że czuję się szczęśliwa, radosna, cieszę się codziennym życiem z Bogiem, moją rodziną, moim mężem i dziećmi i uczucie przygnębienia i smutku nie jest stałą częścią mojego życia, tak jak to wtedy było. Nie boję się śmierci i jestem radosną osobą. <laughs>
Surrender my all to you alone, Lord, for you alone.